Cześć kochani, witam Was na moim kanale Aneta w Belgii. Ja teraz Was zabieram do sklepu z używanymi rzeczami, z używanymi meblami. Mam nadzieję, że Wasze wakacje są wspaniałe. U mnie dzisiaj troszeczkę prześwituje e, słońca, także fajnie można skorzystać. Zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i życzę Wam miłego oglądania oraz cudownych dalszych wakacji. Pozdrawiam. Kto ma ochotę się napić z takiego małego kieliszka? Zobaczcie, jaki mały, fajny kieliszek. <laughs> A tu mamy jeszcze drugi taki mały, dziesięć centów, ale słodki. Bardzo, bardzo słodki. Zobaczcie, jaki tutaj mamy piękny kielich. Bardzo ładny, euro dziewięćdziesiąt. I kielichów, i takich kielichów mamy pięć. To jest taka ciekawa y, misa. Nie wiem, czy to kryształ, czy nie, ale chyba nie. Ma taki przedział właśnie na trzy komory. Fajny. I koszt tego euro trzydzieści. A tu jest jaka ładna w kwiaty, zobaczcie. Bardzo ładna też. O, z komorami czterema akurat. Cztery komory. Zobaczcie, jakie fajne misy różne. Ta kosztuje dwa osiemdziesiąt, takie szkło, ale fajne. W kształcie kapelusza. Tu mamy taki większy. siedem dwadzieścia. Wow, ale piękne szkło. Bardzo fajne. I tu jeszcze mamy takie szkło. dwa czterdzieści. I tutaj euro dwadzieścia. Fajne. I tu jeszcze mamy taki wyrób ze szkła. sześćdziesiąt centów. No powiem Wam, że takiego czegoś jeszcze nie widziałam, a wygląda bardzo, bardzo atrakcyjnie. No i mamy dwa razy takie coś i jeszcze tutaj mamy taki talerzyk. Bardzo ładny i w sumie to jest takie lekkie, ale fajne. Tutaj mamy takie świeczniki szklane, euro trzydzieści. Takie w takich kolorach. Ale tu jeszcze znajdziemy taki świecznik. Cena dwa pięćdziesiąt i tutaj jeszcze taki świecznik, euro trzydzieści. Bardzo ładne. Ładnie wykonane, fajnie. I tu jeszcze mamy takie kieliszki śliczne. No i myślę, że tą firmę znacie, ale bardzo fajne. To zdrówko. <laughs> I cena tych kieliszków jest dziewięćdziesiąt centów. Spójrzcie, tutaj zauważyłam takie śliczne talerzyki, a wzór kwiata czterdzieści centów każdy. E, français, ale wyglądają przepięknie. I tutaj mamy sztuk sześć. Tutaj zauważyłam jeszcze takie talerzyki, też czterdzieści centów, z pięknymi kwiatami.
I cztery, sześć, osiem, i mamy dziewięć sztuk. Bardzo śliczne wazony. Tutaj mamy taki sześć osiemdziesiąt. Jest on lekki. Taki styl japoński, ale śliczny. I tutaj mamy jeszcze kolejny. Ten, nie wiem, on jest chyba z gliny wyrobiony. sześć osiemdziesiąt. Bardzo ładny. No i zobaczcie, jakie mamy talerze. E, takie z naleśnikami, e, jajami, sześćdziesiąt centów. Tutaj jest ser, na pewno składniki to są na coś. I tutaj mamy fru-, y, Made in Italy, sześćdziesiąt centów, ale powiem Wam, że są bardzo lekkie, więc to jest fajne. I tu jeszcze są takie, a, ze słodkimi malinami, takie dwa słodkie, e, talerzyki głębokie, miseczki, sześćdziesiąt centów, ale wyglądają cudnie. A, Made in France. Zobaczcie, jakie piękne zestawy. Filiżanki czterdzieści centów. Porcelana, tu nawet pisze, są filiżanki. Tu mamy czajniczek, mamy cukiernicę, euro dwadzieścia. dwa pięćdziesiąt czajniczek, mlecznik mamy euro dwadzieścia. Ale wszystko fajnie wygląda. I te filiżanki takie słodkie, delikatne, czterdzieści centów. A obok mamy tutaj drugi zestaw. Jest taka scenka rodzajowa, tutaj czterdzieści centów. Um, mamy tutaj cztery filiżanki, cukiernica euro dwadzieścia, um, czajniczek dwa pięćdziesiąt i mlecznik euro dwadzieścia. Fajnie, ciekawie wygląda. Zobaczcie, co ja tutaj znalazłam. Jakie piękne naczynie, euro dziewięćdziesiąt, la pasta. Fajnie to wygląda, super, bardzo ładne kolory. O ile się nie mylę, to jest klimatyzacja dwadzieścia cztery euro. A tu mamy takie ciekawe naczynie, piętnaście czterdzieści. Tutaj widzicie, jest a nawet taki kran. Taki kran jest i tutaj możemy prawdopodobnie wlewać jakiś napój. To jest chyba metal. <laughs> Tutaj mamy takie wiklinowe duże koło, pięć dwadzieścia. No widzicie, jeszcze jest metka deko nieużywane, a tu mamy jakąś dziwną maskę, piętnaście czterdzieści, afrykańska maska. Uuu, a nie, to jest jakaś, jakaś postać afrykańska. Tutaj jeszcze są jakieś maski, piętnaście czterdzieści. Ojej, ta jest przerażająca. Ja osobiście masek bym nie kupowała i nie polecam, tylko pokazuję, jak wyglądają. Zobaczcie, jeszcze tutaj zauważyłam takie fajne, e, fajne porcelanowe kieliszki z różnymi tutaj, e, scenkami.
Tutaj mamy jakiegoś o, niedźwiedzia. Niedźwiedź, chyba lis. Tak. No, ciekawie wygląda. <laughs> Tutaj taki obraz zobaczymy. pięć siedemdziesiąt, malowany przez kogoś. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Scenka na wsi. Spójrzcie, jaki piękny wazonik. pięć euro dziesięć centów. No, ładnie wygląda. Niebieski kolor. Spójrzcie jeszcze tutaj, jakie są śliczne wazoniki. Ładne czerwone kwiatki, dwa pięćdziesiąt. Prawdopodobnie z gliny, ale śliczne są. Bardzo ładne. I tutaj jeszcze mamy różne takie, e, wazoniki. Jest wybór. Tu mamy chyba dzbanuszek do oliwy. pięć euro dziesięć centów. Ale ładne. Ojej, niesamowity obraz. Bardzo ładny, chociaż nie wiem, czy on jest malowany. A, chociaż tutaj coś pisze, jakby tutaj przez kogoś coś było malowane. Nie znam się, ale wygląda pięknie. Tego to bym kupiła. piętnaście czterdzieści. Zobaczcie te słodkie postacie tutaj. Tutaj kolejne takie dekoracyjne. Tu kosztuje dwanaście osiemdziesiąt i ta również dwanaście osiemdziesiąt. A zobaczcie, taka jest fajna. czternaście dwadzieścia, ale bez głowy. I zamiast głowy ma taki właśnie dziwny, fajny kapelusz. Także takie fajne, fajne coś. <laughs> Zobaczcie, tutaj jeszcze taki fajny, o, do sorbetu. Ładny, przepiękny kieliszek do sorbetu. Tutaj nóżka bardzo atrakcyjnie wygląda, fajnie. Ogólnie cały kieliszek ładnie wygląda. <laughs> Euro trzydzieści i mamy tego sześć sztuk. Mam ciekawy wazon, tu jest mewa związany z morzem, statek dwa pięćdziesiąt euro, także bardzo tanie, ładny. A tutaj zauważyłam prześliczną karafkę, dwa pięćdziesiąt, Luksemburg. Także gdzieś ktoś był, kupił i prześlicznie wygląda. Delikatna, a <laughs> fajna, bardzo ładna, atrakcyjna. Ale śliczna rama w takim ala kolorze brąz, złoty. Ona kosztuje trzy dwadzieścia. Jest bez obrazu, bez niczego. Także fajnie, że można kupić sobie taką ramę.
Gdybym potrzebowała, to bym kupiła. Na razie, na razie nie potrzebuję. <laughs> Taki fajny obraz. On kosztuje euro siedemdziesiąt, ale po prostu on jest tak fajnie poklejony, fajnie ekstra zrobiony. Bardzo tani, bardzo ładnie wygląda. Tutaj są jeszcze takie obrazy. I tutaj możemy taki słodki spotkać z pieskami. Euro dziewięćdziesiąt. Kto lubi pieski, łapki w górę. <laughs> Za mną tu widzicie przepiękną szafę. Zobaczcie, jak ona jest śliczna. Dosyć wysoka, duża. I ona kosztuje trzydzieści jeden sześćdziesiąt. Także myślę, że to jest bardzo atrakcyjna cena. Zobaczcie, ile ma kluczy fajnych. O, można otworzyć i są półki. A tutaj mamy trochę e, takiej witryny ze szkła. Taka witryna ze szkła. Tu mamy taki barek. Także fajnie, bardzo fajnie wszystko tutaj wygląda. Duża, duża szafa. Piękna. Tutaj jest jeszcze używana taka szafa, taka komoda wysoka. Fajna, trzydzieści jeden sześćdziesiąt. Dobrze się otwiera, bez zarzutu. Fajnie. I tutaj mamy jeszcze szafeczki. Wow. Coś pięknego. Coś fajnego, coś pięknego. Zobaczcie, jaka tutaj jest fajna um, deska. Tutaj są płytki. Tu mamy kawałek drewna, a tutaj są płytki. Także bardzo fajne. Tu pewnie jest do masła. Także bardzo fajne. I kosztuje tylko sześćdziesiąt centów. Zobaczcie, jaki kolejny ciekawy talerzyk. Euro sześćdziesiąt, bardzo ładny. I tutaj mamy z tyłu français. Do powieszenia talerzyk bardzo ładny. Fajna jest um, faktura tego talerzyka. Taki matowy właśnie. Tutaj jeszcze zauważyłam obraz Jana Pawła drugiego. Również można powiesić, euro dziesięć. Ja jestem tutaj, za mną jest kilka rzeczy, które będę właśnie przymierzać. Także mierzymy i będziecie mieć okazję zobaczyć, jak to wygląda. Pierwsze moje zestawienie to jest właśnie, to są właśnie spodenki. A na, tutaj na sobie mam bluzeczkę swoją, ale dobrałam do tego taką koronkową właśnie bluzeczkę. Wygląda to bardzo fajnie, powiem Wam. Mnie osobiście, mnie osobiście bardzo to się podoba.
Myślę, że myślę, że to bardzo e, fajnie się komponuje. O, także można tak się właśnie fajnie ubrać. Takie coś przymierzyłam i jestem zadowolona. Bluzeczka jest takiej marki, jest to L K, a spodenki są takiej marki. Kolejne zestawienie, jakie mam, to mam spódniczkę taką a, jeansową i do tego jest taka śliczna bluzeczka. Można ją oczywiście założyć na ramię lub też tak o. Jest to bawełniana bluzeczka, żółta, e, bardzo przyjemna, taka rozkloszowana trochę, ale śliczna. Ja oczywiście w takim zestawieniu bardzo dobrze się czuję i myślę, że to fajnie wygląda. Takie rzeczy fajne można tutaj w tym lumpeksie dostać. Nigdzie nie uszkodzona. Fajna. Spódniczka jest firmy Mango. Tutaj jeszcze przymierzam taką spódniczkę i myślę, że również do mnie pasuje i do tej bluzki. Bardzo fajnie to wygląda. Także widzicie, mamy, mamy lato. Spódniczki wskazane jak najbardziej, żeby nosić. I tutaj znalazłam jeszcze taką bluzeczkę żółtą, po prostu na, na ramkach zwykłych. Sam raz na lato, spódniczki i takie lekkie rzeczy można nosić. No i jeszcze Wam tutaj chciałam pokazać, że i zaproponować w ogóle, że ta koronka, ona naprawdę prawie do wszystkiego pasuje. Czy do spodenek, czy do spódniczek, czy do spódniczki krótkiej, czy długiej, a czy do bluzki właśnie czarnej, białej, to myślę, że ta koronka, ona wszędzie fajnie, bardzo dobrze się wpasuje, także gdybyście widziały taką kobietki w bardzo dobrej cenie, to polecam po prostu kupić. I jeżeli oczywiście Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. I tutaj spódniczka jest takiej marki. I tutaj oczywiście nie musicie biegać, szukać. Także widzicie, ceny są podane, co ile kosztuje. Także, no widzicie, sukieneczki pięć euro, spodnie trzy dwadzieścia, buty trzy osiemdziesiąt, spodenki, koszulka euro trzydzieści. I także widzicie, wszystko, wszystko opisane jest. Zobaczcie jeszcze tutaj torebki, jakie fajne zauważyłam. Ta kosztuje euro dziewięćdziesiąt, ale ta czarna, zobaczcie, jaka śliczna, taka mała, zgrabniutka, ale naprawdę taka cudowna. No sześć trzydzieści, trochę droższa, no ale faktycznie sam wygląd robi wrażenie, no naprawdę. <laughs> Nawet takie pantofle ładne się trafiły. Te też są bardzo ładne.